Dzień dobry. Jest dzisiaj, wiadomo, dwudziestego czwartego grudnia, co jest Wigilią Świąt Bożego Narodzenia. Niezależnie komu kibicujemy w tamtym czasie, czy kibicujemy Realowi Madryt, czy F C Barcelonie, czy innym zagranicznym klubom, to święta Bożego Narodzenia to jest czas, kiedy wszelkie takie sprawy odchodzą na boczny plan, bo to jest czas, w którym my wszyscy się jednoczymy. Dlatego z całego serca chcę Wam życzyć wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. Jeśli chodzi o filmy w sprawie ocenienia zawodników Real Madryt za ostatnie trzy mecze, to one pojawią się na tym filmie do końca roku. Nie pojawią się przez następne trzy dni, ponieważ ten czas, i tak jak pewnie Wy, będziecie chcieli spędzić z rodziną. Wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.